Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam do mojej kuchni, a w niej dzisiaj pokażę, jak sparzyć kapustę na gołąbki. Do gołąbków możemy użyć kapustę tradycyjną białą, ale możemy użyć też włoską. Ja mam akurat włoską, ona jest taka bardziej karbowana. Ja czasami robiłam też z pekińskiej, ale pekińską kapustę to się zupełnie inaczej sparza. Odrywa liście i zanurza się we wrzątku i od razu wyciąga. To chodzi o to, żeby kapusta była bardziej miękka i nie pękała przy zwijaniu. Pierwsze co robimy, to oczyszczamy z uszkodzonych liści. I wtedy ściągamy te liście i je można wyrzucić, ale ja najczęściej je używam, bo wykładam tymi liśćmi dno garnka i jeszcze zostawiam do przykrycia. Ale że dzisiaj mam kapustę tą jedną, będzie za mało dla mnie. I mam kapustę jeszcze takie same liście. To jest kapusta, która młoda, której liście jeszcze nie zostały zwinięte. No i z tej kapusty ja użyję. Je się bardzo prosto robi, je się tylko nożykiem, tutaj nożykiem się tnie i wkłada się do wrzątku. I później jak wyciąga się, to się wycina te nerwy. Ja dzisiaj pokażę, jak sparzyć kapustę w główce, bo to najwięcej problemów stwarza. Pierwsze co, to ja ucinam, bo to takie brzydkie, stare, brudne jest. I nożem, patrzę się, czy dobrze to widać, i nożem nacinam dosyć głęboko, ale trzeba z wyczuciem to wziąć, tak naciąć, dlatego żeby nie przeciąć na wylot. Jeszcze mała uwaga, do gołąbków nadaje się najlepiej kapusta płaska, tutaj płaska, jeżeli są, ta jest idealna i jeżeli biała jest też płaska, to ona się też lepiej nadaje. Liście są lepsze do zwijania, bo są większe i wydaje mi się, że one są tak jakby bardziej podatne do zwijania, ale ja z okrągłej też robię. Jeżeli nie dostanę płaską, to też robię. I tu proszę zobaczyć, ja najpierw nacięłam w koło, a później krzyż zrobiłam i tu już ładnie wychodzi ten głąb.
I teraz jeszcze trochę poszerzę to. Najlepiej jak się ma nóż taki zupełnie szpiczasty. Mój to taki jest średnio szpiczasty. I wydziabujemy. Wydziabujemy cały ten środek. Jeszcze trochę go tutaj, ale nie, tak jak mówiłam, nie bez przesady, bo możemy się na wylot. Możemy się na wylot przedostać. No i ja myślę, że to będzie dobrze. Ta główka, ona nie jest duża, więc nie musiałam dużo wycinać, ale czasami jak są bardzo, bardzo duże główki, no to trzeba trochę mocniej. Woda już się zagotowała. I teraz wkładam delikatnie, trzeba uważać, żeby się nie poparzyć, kapustę. Ja mam dwa garnki takiej wielkości. Jeden jest szerszy, a drugi jest węższy, ale dużo wyższy. I właściwie to tą główkę kapusty mogłabym śmiało w tym wysokim zagotować. I teraz, no tu jest trochę za mało wody, będę musiała przygotować i trochę dolać. I teraz czekamy, aż te liście odejdą i się tak lekko sparzą. Ja uszykowałam miskę z sitem i na to będę kładła sparzone liście. Ja tu wleję wrzącą przygotowaną wodę, żeby było trochę więcej i żeby łatwiej się parzyła. Podobno sparzać liście można w mikrofalówce i mrozić. Ja nigdy tego nie robiłam. A tak przy okazji, jak się tutaj parzą liście, to jeszcze powiem, że robiłam gołąbki też z kiszonej kapusty, z liści kiszonej kapusty. Pamiętam dawno, dawno temu moja mama kupowała główki kapusty. Wycinała głąb i zawijała w takie liście farsz i dusiła. Ale ja kilka lat temu kupiłam w sklepie kapustę zapakowaną już liście były oderwane i to była kapusta kiszona. Zaraz tu już powyciągam, bo będę gadać, gadać, a mi się rozgotują liście. I właśnie przekładam je na sito.
A tu już są ładnie sparzone, bo im starsza kapusta, tym dłużej się, no to wiadomo, dłużej się sparza. I na przykład tak jak jest okres zimowy, no to liście ja sparzam dosyć długo, dlatego żeby one się, gołąbki później się krócej trochę gotowały. No i to jak wkładamy na sito jedno na drugie, to one jeszcze się wtedy sparzają bardziej. I tutaj pomogę rozdzielić trochę widelcem. Ale powracając do tej kiszonej kapusty. Ja brałam taką kapustę i od razu bez sparzania zawijałam farsz i dusiłam. Zjedliśmy, ale wolimy tradycyjne. Ale warto spróbować, bo może akurat Wam posmakuje taka wersja. I tak sparzamy wszystkie liście. Trzeba tylko uważać, żeby je nie przeparzyć. Ja jeszcze pokażę, jak zwijamy liście. I zostawiam do przestudzenia. I teraz, moi drodzy, pokażę tak szybko, jak zwijać gołąbki, jak układać. Ja akurat zacznę od tej kapusty takiej normalnej. Na spód garnka wykładam liście. Jeżeli są duże, to wystarczą dwa liście wyłożyć. I takie same liście później przygotuję na przykrycie. I teraz wycinam ten gruby głąb i wkładam farsz. Jeżeli są te ciemne liście, to je daję na spód, a te jaśniejsze daję na wierzch. I różnie, zwijają przeróżnie. Ja zwijam w ten sposób, w ten sposób, ten głąb zwijam tu, nie zwijam tego nitką i układam bardzo ściśle w garnku. I to całe zwijanie gołąbków.